Dzień dobry. Dzisiejsze zadanie polega na narysowaniu bryły trójwymiarowej, zwymiarowaniu jej oraz nałożeniu tekstury i to wszystko za pomocą aplikacji Google SketchUp. Zaczynamy. Po pierwsze należy się zalogować do swojego konta służbowego Google'a. Po zalogowaniu się wybieramy tutaj 9 kuleczek i przewijamy na sam dół i na dole jest ten SketchUp, ta ikonka. Klikamy w nią. Jest ikonka ładowania. To wszystko robimy przez przeglądarkę, niczego nie instalujemy. I tu możemy spotkać się, tam zapewne za pierwszym razem będzie trzeba potwierdzić swoje konto służbowe, wybrać to konto służbowe. Po czym nacisnąć Create New, czyli tworzymy nowy rysunek. Pojawiła się pusta plansza. I od razu powiem, że rysujemy prostopadłościan, czyli zaczniemy od narysowania prostokąta, czyli od 2D, później to wyciągniemy do 3D, czyli dodamy trzeci wymiar. Najpierw klikamy ikonkę prostokąt, po czym trzymając lewy przycisk myszki ten prostokąt rysujemy. Jeżeli coś się nie uda, to tam jest strzałeczka cofnij, pewnie tu gdzieś w tym miejscu będzie. Mamy prostokąt. Teraz uwaga, zmieniamy ikonę na push pull. Tu w tym miejscu. Push pull, klikam w to. Najeżdżam na nasz wcześniej narysowany prostokąt, tak żeby takie niebieskie kropeczki się pokazały i trzymając lewy klawisz myszki wyciągam ten prostokąt w górę, tworząc prostopadłościan. Mamy już obiekt 3D. Jeszcze będziemy go wymiarować. Jak to zrobimy? Ikonka miarka i tu wybieramy Dimensions, czyli wymiary. Klikam na tą drugą ikonę i teraz jak zwymiarować bryłę? Otóż jeden narożnik klikam lewym przyciskiem myszy, drugi przesuwam myszkę w lewą stronę i trzeci raz klikam lewym klawiszem. Mamy pierwszy wymiar. Teraz znowu narożnik, klikam, drugi narożnik, klikam, przesuwam myszkę do góry i znowu klikam trzeci raz. Mam już drugi wymiar. Teraz jeszcze trzeci wymiar, czyli znowu narożnik, narożnik, do góry i trzeci raz klikam. Mamy zwymiarowany nasz obiekt 3D. Na koniec dodamy jeszcze teksturę. Teksturę tu wybieramy ten taki sześcian z taką szachownicą, Materials. Klikam i wybieram tu Szukaj. Tu wystarczy sobie wybrać materiał, który nas interesuje, bo nałożymy teraz na nasz obiekt teksturę. Na przykład wybrałem sobie tu cegły, klikam i z tego z wiadra z farbą ta tekstura jest nakładana na poszczególne elementy naszego obiektu. I to by było na tyle. Mamy już pracę wykonaną. Teraz należy ją zapisać, czyli tu bym musiał kliknąć Save. Tu jest to pod obrazkiem z kamery ukryte. Klikamy Save, wybieramy dysk współdzielony, wpisujemy jako nazwę pliku swoje imię, nazwisko i wtedy mamy już zakończoną tą pracę z wymiarowaniem prostego obiektu i nakładaniem tekstury w Google SketchUp. I to byłoby wszystko. Czyli tu kliknąć Save, wybrać dysk współdzielony, nadać nazwę, swoje imię, nazwisko i po prawej stronie będzie zapisz i to jest wszystko. Na tym zakończymy. Także ja dziękuję.